Może pierwszym słowem, które mogę powiedzieć, to przede wszystkim to, że takich problemów jak w Warszawie, to we Wrocławiu mieć nie będziemy. Tam faktycznie problemy techniczne są dosyć poważne. My na szczęście idziemy dosyć śmiało do końca i miejmy nadzieję, że ten koniec osiągniemy tak, jak nasz kontrakt tutaj przewiduje. No ale tak pokrótce, co właściwie mamy i co będziemy mieli. No część już praca, właściwie zdecydowana część prac konstrukcyjnych właściwie została zakończona i za chwilę tak jakby najbliższy termin, czyli końca czerwca, który się zbliża. My już rozpoczynamy rozmowy z nadzorem budowlanym, bo zgodnie z kontraktem mamy na początku lipca wystąpić o pozwolenie na użytkowanie i do takiego momentu nasz obiekt ma być przygotowany. Dla przypomnienia, 14 sierpnia ma być pierwsza impreza na obiekcie i do tego momentu chcielibyśmy, aby nasz obiekt był gotowy, tylko nie zakładamy, że oczywiście będzie wszystko przygotowane i to chciałem powiedzieć, jakie elementy będą gotowe, jakie elementy jeszcze będą w trakcie wykonywania. Nasz kontrakt jest skonstruowany w taki sposób, że do końca czerwca oczywiście nasz wykonawca przygotowuje wszystko tak, żebyśmy mogli wystąpić o pozwolenie na użytkowanie, ale kontrakt również przewiduje, że 16 tygodni ma na to, żeby jeszcze pewne prace prowadzić tutaj na obiekcie. I część terenu tutaj, na którym stoją ich kontenery, zostanie wygrodzone w taki sposób, abyśmy mogli otrzymać pozwolenie na użytkowanie, a wygradzamy ten teren, na którym oni jeszcze również będą ze swoimi kontenerami przebywać. To ten teren zupełnie będzie wydzielony z terenu stadionu jako dalsza, powiedzmy, jako zaplecze po prostu dalszej budowy. Zakładamy również, że będzie oczywiście gotowa tutaj pozostała ta część miejsc parkingowych. O, tutaj mamy świetną taką mapę, czyli to, co jest na niebiesko, te wszystkie miejsca parkingowe i drogi dojazdowe będą przygotowane tak, żebyśmy mogli 14 nasz pierwszy mecz tutaj na obiekcie Śląska Wrocław świetnie rozegrać, tak żeby kibice mogli tutaj przyjechać i zaparkować oczywiście swoje samochody. Także to ma być wszystko przygotowane, a po tej części prawej od pierwszej takiej belki granatowej, czyli tam, gdzie są zaznaczone takie większe miejsca, które będą w przyszłości na miejsca autokarowe, tam będzie się znajdowało w dalszej części, tak jak zresztą jest na dzisiaj, zaplecze budowy Max Bögla. To zostanie bardzo ładnie wygrodzone, tak żeby oczywiście również w jakiś sposób no, nie szpeciło naszego pięknego obiektu. Ale większość właściwie tutaj, jeśli chodzi o te miejsca parkingowe, ma być przygotowane. Jeśli chodzi o koronę stadionu, to zakładamy, że oczywiście będzie to przygotowane tak, żeby nasi kibice mogli oczywiście być na stadionie. To jest jakby punkt kluczowy tego wszystkiego. Krzesełka mają się rozpocząć, jeśli chodzi o ich montaż, już na dniach.
Dzisiaj
Tak. No, Prawdopodobnie na początku przyszłego tygodnia, bo dzisiaj mamy piątek. I mają się zakończyć w lipcu, także też na pewno jeszcze przed pierwszą imprezą będą wszystkie krzesełka na stadionie i będzie można tak naprawdę spokojnie usiąść i oglądać widowiska. Z pewnością zabraknie jeszcze kilku kiosków na promenadzie górnej, natomiast zakładamy pierwsze imprezy w taki sposób mają być zorganizowane, żeby kioski po prostu dolne wystarczały pod taką ilość kibiców, jaka będzie na obiekcie. To też się wiąże z tym, że mimo wszystko cateringowiec musi tutaj wejść. To jest firma, która wchodzi jako firma zewnętrzna, to nie jest w zakresie generalnego wykonawcy, ona również musi mieć czas na to, żeby te pewne prace tutaj przygotować, także to jest kolejny okres oczekiwania. Nie będą również przygotowane budynki satelitarne, bo dla przypomnienia, my poza samą częścią związaną tutaj z imprezami, z futbolem, czyli płyta boiska, krzesełka, trybuny, mamy 4 potężne budynki satelitarne w części zachodniej, wschodniej, północnej i południowej i te budynki satelitarne będą wykańczane dopiero w okresie późniejszym. W chwili obecnej spółka jest w trakcie rozmów z wieloma potencjalnymi podmiotami, które będą wynajmowały te powierzchnie i te podmioty dopiero po podpisaniu umów najmu będą mogły wejść na proces adaptacji, pewnie najpierw projektowania, później adaptacji. Także te prace będą jeszcze na pewno prowadzone w terminach późniejszych, ale tak to również zostało przewidziane w naszym kontrakcie. Nasz kontrakt nie przewidywał wykańczania prac, czy nie przewidywał wykańczania budynków satelitarnych. Te budynki satelitarne są całkowicie budowane w stanie surowym i dopiero najemcy adaptują je pod własne potrzeby. Także dopiero w drugiej części naszego, powiedzmy tutaj, terminu, czy terminów tak naprawdę budowy całego obiektu, będą wykonywane te prace już bezpośrednio przez samych najemców. Także tak mniej więcej przewidujemy jakby nasz harmonogram, czyli do końca czerwca na pewno ten obiekt ma zamknąć się w takim etapie, abyśmy mogli wystąpić o pozwolenie na użytkowanie, czyli rozpoczynamy odbiory w lipcu, chcemy odebrać je ze wszystkimi elementami, które są istotne dla projektu budowlanego, dla budynku, a następnie na 14 sierpnia już przygotować tak obiekt, abyśmy mogli rozegrać już pierwszą imprezę, czyli właściwie już wszystko, parkingi, krzesełka, murawa, wszystko ma być już właściwie gotowe. Wykluczając oczywiście te elementy, o których powiedziałem, czyli na pewno wykluczamy ten teren, na którym jeszcze będzie Max Beton, on będzie kończył pewnie tutaj jeszcze niektóre elementy, jak na pewno również wykluczamy budynki satelitarne, czyli te duże, powiedzmy tutaj biurowce, które się znajdują pod naszymi trybunami.